Wiewiórka jest. Major by się ucieszył. Uciekła. Jedziemy na wiewiórki. Oj, ale one skaczą. Jak na wiewiórki to tylko do lasu. <laughs> Nie żartuję. Tu na rowerze jeździć. O. A tu jeszcze po ostatniej wichurze to... Ale skaczą. Chodź, wiewiórko, tu. Wiewiórki. Jedziemy, na pewno jest dużo wiewiórek. O, tędy będę miała po trasie do domu. Ptaszki. O, wiewiórka. Ostatnio mój sąsiad umarł, tak patrzę. Czy może gdzieś tu leży? Na świeżaku. Niemieckie Powązki, o. <laughs> Nie, tam jest taki stary cmentarz. Tutaj malutkie dzieciuczki. Stary cmentarz jest z pierwszej wojny światowej jeszcze tutaj gdzieś. Tam też dużo Polaków było. Górników, bo tutaj górnicy mieszkali w tych okolicach. Dużo z polskich górników. Tu całe rodziny takie te. O, Szymczak. O, takie stare te pomniki są. To te cmentarze tutaj. No. Zobaczcie sobie. Zapadający się już. To jak się idzie, to tak się nogi zapadają pod ziemię. A nie chce mi się dzisiaj tu łazić. Kiedy, jak będziecie chcieli, to wam kiedy indziej pokażę. O, jeżynki. Mm. Jeżynki. Dobra. Na czupach dobrze rosną, nie? Tutaj mamy taki kościołek. Malutki. Tu mieszka sobie pan ksiądz. Oni tak mieszkają tu fajnie sobie. Nie wiem, jakieś tam kościołach albo gdzieś tam. O, toalety. Ciekawe, czy kible otwarte. Dla Meksyka nagrała content.
W remoncie kapliczka, wiecie? Tutaj mamy takiego Jezusa. Ich kolesia z blantem. A ten cmentarz jest bardzo duży, bo to jest... To też z buta to parę godzin można chodzić spokojnie. Nie powiem, że nie. <coughs> Tu jeszcze zajdziemy. Luknijcie. Tu są właśnie takie stare, bardzo stare. Może jakiś się zachował, to zobaczę chociaż jeden rocznik. Na przykład tu mamy dziewięćset siódmy się urodził, dziewięćset czterdziesty trzeci. Eee, Pelagia Jasiczek. Eee, tutaj mamy Stanislaus Olewiński. Często mi-, milili te imiona, tak jak Kananowicz na Kononowicz zmylili, wiecie? Drzyma... Drzymis... Rika Kelim, to już wiadomo, że to jest Kelim. O, Slochiński. Na pewno było Sło. Ciński. Prądziński tam widzę dalej. No jest, tego jest. No, każdy, to jest typowo takie właśnie... <laughs> Nie wiem czemu, ale w tych czasach to tylko chyba dużo Niemców tu nie ginęło, jak widzę. Albo to był taki cmentarz typowy jakiś. Nie wiem. Nigdzie nie ma tu żadnych tych napisów, żeby odczytać to dla jej. No już tam nie zajeżdżamy dalej. Tak to jest. Idziemy dalej. Na cmentarzu człowiek czuje, że żyje, nie? Uj, orzeszki.
I tak to u mnie tutaj jest. Cisza, pustka. Nic się nie dzieje. No. To trzymajcie się, kochani moi. Miłego wieczorku życzę.